Wykaż, że liczba r jest trzykrotnym pierwiastkiem wielomianu w. Wielomian w jest stopnia piątego, r jest minus jedynką. Z czego skorzystam, moi drodzy? Skorzystam z twierdzenia Bezout. Twierdzenie Bezout mówi tyle, że jeśli liczba a jest pierwiastkiem wielomianu w, wtedy i tylko wtedy, gdy wielomian w jest podzielny przez x odjąć a. Jeszcze raz, a jest pierwiastkiem wielomianu wtedy i tylko wtedy, gdy w jest podzielne przez x odjąć a. Więc w moim wypadku sprawdzę, czy wielomian w dzieli się przez x plus 1. Ponieważ mam wykazać, że jest trzykrotnym pierwiastkiem wielomianu, to dzielenie będę wykonywać 3 razy. Ponieważ osobiście bardzo lubię schemat Hornera, to zobaczcie, co zrobię. Podzielę schematem Hornera. W schemacie Hornera wypisujemy tu kolejne współczynniki wielomianu. Trzeba uważać tylko, czy na pewno są wszystkie. Jeśli tutaj któregoś nie ma, trzeba wpisać 0. Minus 1. Pierwszy współczynnik przepisuję, więc mam, zobaczcie, to razy to, minus 1, dodać 3 jest 2. Minus 1 razy 2 jest minus 2, dodać 1, minus 1. Minus 1 razy minus 1 jest 1, dodać minus 5, minus 4. Minus 1 razy minus 4 jest 4, dodać minus 6 jest minus 2. Minus 1 razy minus 2 jest 2, dodać minus 1, 0. Podzieliło mi się, więc minus 1 jest na pewno pierwiastkiem wielomianu. Podzieliło się bez reszty. Mogę napisać w takim razie, że wielomian w to jest x dodać 1 razy i tutaj interpretuję wynik tego dzielenia, będzie stopień niżej, czyli x do czwartej plus 2x do trzeciej minus x kwadrat minus 4x i minus 2. Co robię dalej? Ten wielomian, który mam tutaj, który powstał przez podzielenie, teraz ten wielomian podzielę przez x plus 1. Pierwszy współczynnik przepisuję, to razy to jest minus 1, dodać 2 będzie 1, to razy to jest minus 1, dodać minus 1, minus 2, minus 1 razy minus 2 jest 2, dodać minus 4, minus 2, minus 1 razy minus 2 jest 2, dodać minus 2, 0. Oznacza to już w tym momencie, że minus 1 jest na pewno dwukrotnym pierwiastkiem wielomianu, więc wielomian w mogę zapisać jako x plus 1 razy x plus 1 i tutaj mam wynik tego ostatniego dzielenia, stopień niżej, czyli x do trzeciej plus x kwadrat minus 2x minus 2. Mogę wykonać dzielenie jeszcze raz, a tym razem podzielę ten wynik.
1, 1, minus 2, minus 2. To są współczynniki tutaj tego wielomianu. Minus 1. 1 razy minus 1 jest minus 1, dodać 1, 0. Tu jest 0, minus 2, minus 1 razy minus 2 jest 2, razy dodać minus 2 jest 0. Podzieliło mi się idealnie, więc w takim razie w od x mogę zapisać jako x plus 1. I teraz to będzie x plus 1 razy stopień niżej, czyli x kwadrat będzie teraz odjąć 2. <clears throat> Przepraszam. W takim razie mogę w od x zapisać jako x plus 1 do trzeciej. Gdybym chciała to jeszcze rozłożyć, to mogę napisać, że jest x odjąć pierwiastek z 2, x plus pierwiastek z 2. Więc na pewno minus 1 jest trzykrotnym pierwiastkiem wielomianu. Pozostałe pierwiastki to pierwiastek z 2 i minus pierwiastek z 2. Natomiast minus 1 jest trzykrotnym pierwiastkiem tego wielomianu. Mogę napisać, co należało dowieść. Skorzystałam z twierdzenia Bezout, mianowicie liczba jest pierwiastkiem wielomianu. Wtedy i tylko wtedy, gdy ten wielomian dzieli się przez x odjąć no a. Czyli jeśli a jest pierwiastkiem wielomianu, to wielomian dzieli się przez x odjąć a. Ponieważ miał być trzykrotnym, to zobaczcie, trzy razy skorzystałam z tego twierdzenia, dzieliłam trzykrotnie, trzykrotnie się podzieliło i mam rozłożony mój wielomian i faktycznie minus i ten czynnik x plus 1 występuje trzykrotnie w moim rozkładzie.